Siemaneczko, drogi widzu, chciałbym Cię dzisiaj zaprosić na mecz El Clasico o 20 w samym Superpucharze Hiszpanii, gdzie zagra FC Barcelona kontra Real Madryt. Mecz na pewno będzie ciekawy, pełen wrażeń, emocji, bo jak wiemy, Real Madryt chce się odgryźć za tamten sezon, gdzie FC Barcelona zdobyła puchar. Znowu FC Barcelona chce się odgryźć za mecz ligowy, który przegrała z Realem 2-1, więc mam nadzieję, że tutaj będzie dużo chęci, dużo takiej motywacji, dużo takiej chęci zdobywania tych goli, ale też zdobycia tego trofeum, więc mam nadzieję na mocny mecz z obu stron. Ale co się okaże, jaki ten mecz będzie, zobaczymy już o godzinie 20. Ja na pewno będę oglądał i czekam już od samego rana na ten mecz. A czy ty, drogi widzu, czekasz na ten mecz? Zostaw lajka, mocy wielkiego, komentarz oraz subskrypcję. I co? Widzimy się o 20 przed telewizorami i oglądamy El Clasico. Trzymaj się i góra za Barcelonę.